Oglądaj serial Superkoty w Disney Junior, a teraz pora na kolejną magiczną chwilę.
Superkoty spotkała wielka niespodzianka, gdy okazało się, że ich ulubione przysmaki przestały im smakować.
Te kocie przysmaki smakują jak psie przysmaki!
Musiały więc działać szybko i sprawdzić, dlaczego tak się stało.
Superkoty! Stało się coś okropnego!
Ale co takiego?
Miałem ochotę schrupać pyszne, świeżutkie królicze przysmaki, ale dostałem psie przysmaki!
Ktoś jeszcze nas wzywa.
Maksiu, odbierz te połączenia.
Już odbieram.
Musicie mi pomóc, proszę!
Superkoty! Moje jedzenie!
Smakuje jak karma dla psów?
Tak.
Pyszności!
Mam takie pytanie do wszystkich. Czy te przysmaki pochodzą z wesołego wozu wybornych przysmaków?
Tak!
Musimy sprawdzić, co się dzieje z panią Mają.
Nie pozwólcie, żebym przez resztę życia musiał jeść psie przysmaki!
Ale rozumiem, że psie przysmaki dalej będą dostępne. Tak, ale każdy w Kotkowie zasługuje na swoje ulubione przysmaki. Ruszajmy do wesołego wozu wybornych przysmaków! Wystawcie łapki, superkoty! Odważne!
Super bystre!
Bardzo silne!
I uczynne!
Superkoty naprzód!
Nie. Nie. Na pewno nie. I gotowe. Teraz jest idealnie. Niech wszyscy w Kotkowie wiedzą, że od dzisiaj pani Maja przyrządza tylko psie przysmaki. <laughs> I to dzięki mnie, panu Pimpulkowi.
Pan Pimpulek drań!
Czy może raczej Pimpul kucharzowi? <laughs> Mam tutaj małe urządzenie, za pomocą którego mogę sterować panią Mają i sprawić, że będzie przyrządzała dla mnie przysmaki już zawsze.
Psie przysmaki rób, psie przysmaki rób, psie przysmaki rób, psie przysmaki rób.
Jestem genialny.
Pan Pimpulek! Co robisz w wesołym wozie wybornych przysmaków pani Mai?
O, ja? <laughs> Tylko pomagam jej. <laughs> Słucham, pani Maju. Chce pani, żebym rozwałkował ciasto? O, wracam do kuchni. Mam dużo pracy. Nie wchodźcie do środka. Tak, tak.
Psie przysmaki rób, psie przysmaki rób, psie przysmaki rób.
O miauciu! Pan Pimpulek wcale nie pomaga pani Mai. On przejął kontrolę nad jej umysłem. To bardzo niegrzeczne.
Ach, znowu one. Macie rację, koty. To niegrzeczne. Ale po co mam grzecznie prosić o przysmaki, skoro wystarczy, żebym użył tego?
Nic z tego, superkoty!
Bartuś, chyba wiesz, co robić.
To pora na nasz bratopodrzut!
Mój pilot!
Już nie twój! Psie przysmaki rób! Psie przysmaki rób! Jak to wyłączyć?
Ciśnij czerwony guzik!
Psie przysmaki rób! Psie!
Udało się!
Nie, nie, nie! Tylko nie to!
Jejku, ale miałam dziwaczny sen. Wow, dużo tych psich przysmaków. Muszę przyrządzić przysmaki dla innych zwierząt. Na pewno już zgłodniały.
Teraz wszyscy dostaną swoje przysmaki, tylko nie ja.
Jak to? Twój człowiek ich dla ciebie nie kupuje?
Nie. Codziennie, kiedy spacerujemy, mijamy zaparkowany przy chodniku wesoły wóz wybornych przysmaków. Za każdym razem, jak głośno bym nie szczekał, nie dostaję żadnych psich przysmaków.
A próbowałeś grzecznie poprosić o przysmaki? Zamiast szczekać?
Grzecznie? Lach! Dlaczego miałbym być grzeczny?
Dlatego, że ten sposób działa.
To ciekawe.
Lepiej grzecznie o coś poprosić, niż głośno się tego domagać.
Masz na coś ochotę? Poproszę o specjalny przysmak dla mojej grzecznej kruszyny.
Oczywiście. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Wtedy jest większa szansa, że dostaniesz to, co chcesz. Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.